Witaj ponownie w naszej wspólnej podróży przez czakry. Dzisiaj, w ósmym dniu, dotarliśmy do miejsca niezwykle wyjątkowego, do czakry korony. To nie jest tylko kolejny etap tej wędrówki. To moment spotkania z samym sobą na najgłębszym poziomie. Czakra korony znajduje się na czubku głowy. Jest bramą pomiędzy światem ludzkim a światem boskim. Pomiędzy tym, co ziemskie, a tym, co w żaden sposób nieograniczone. Jej energia jest delikatna, czysta i niesamowicie świetlista. To właśnie przez nią łączymy się ze źródłem, z tą częścią nas, która nigdy nie była oddzielona od Boga, Stwórcy bezwarunkowej miłości, jakkolwiek tej energii byś nie nazwał. Wyobraź sobie tę czakrę jako tysiącpłatkowy lotos, który powoli się otwiera, gdy dusza jest gotowa przyjąć więcej światła. Każdy z płatków symbolizuje jedną z lekcji, którą już odrobiłeś w swoim życiu. Od zakorzenienia przez emocje, miłość, prawdę, aż po intuicję. A teraz wszystkie te doświadczenia łączą się w jedno, w świadomość, że wszystko, czego kiedykolwiek szukałeś, już znajduje się w tobie. Gdy czakra korony jest zrównoważona, czujemy w sobie niesamowicie głęboki spokój, ale taki, którego naprawdę nie da się porównać z niczym. Nie dlatego oczywiście, że znikają trudności, ale dlatego, że przestajemy z nimi walczyć. Życie przestaje być zbiorem przypadków, a staje się procesem, który ma głęboki sens. W tym stanie nie potrzebujemy już niczego kontrolować, udowadniać, ani uciekać, bo po prostu pozwalamy, by życie samo się działo.
Taki człowiek emanuje niezwykłym światłem, które nawet widać w jego oczach. Nie musi nic mówić, czasem tylko jego obecność w zupełności wystarcza. Bo gdy czakra korony jest otwarta, każda myśl, każde słowo i każdy gest stają się wyrazem czystej miłości. Ale kiedy ta czakra jest zablokowana, świat traci barwy. Pojawia się poczucie pustki, zgubienia, samotności. Człowiek może mieć wszystko: rodzinę, sukces, stabilność, nawet zdrowie, a mimo to czuje, że czegoś ciągle mu w życiu brakuje. To właśnie wtedy pojawia się takie wewnętrzne pytanie: po co to wszystko? To nie brak sensu, tylko brak połączenia z samym sobą, z duszą, ze źródłem. Zablokowana czakra korony objawia się również tym, że umysł przejmuje kontrolę. Zaczynamy analizować, oceniać, porównywać się, próbować wszystko zrozumieć, rozłożyć na czynniki pierwsze. A przecież prawdy duchowej tak naprawdę nie da się zrozumieć. Można ją tylko poczuć. Czasem ta blokada objawia się też ucieczką w duchowość, próbą bycia ponad światem, unikaniem emocji i tak naprawdę codzienności. Jesteśmy w pewien sposób odklejeni. Ale prawdziwe światło, ono nie odcina nas od życia, nie odcina nas od ludzi, od doświadczeń, od codzienności. Ono je rozświetla. Ono nadaje im głęboki sens. Czakra korony otwiera się wtedy, gdy pozwalamy sobie na ciszę. Zobaczcie, wczoraj intuicja, dzisiaj czakra korony i to samo słowo cisza. Kiedy przestajemy szukać odpowiedzi, a zaczynamy słuchać. Kiedy nie pytamy już jak, kiedy, dlaczego, po co, tylko pozwalamy, by wszystko po prostu było. To nie umysł otwiera czakrę korony. To poddanie i zaufanie.
W tej przestrzeni nie chodzi już o działanie, ale o czystą obecność. Każdy spokojny oddech, każda chwila wdzięczności, każda świadoma pauza przybliża nas do energii źródła i do samego źródła. Bo im więcej ciszy w nas, tym wyraźniej słychać ten głos Stwórcy bezwarunkowej miłości. Z perspektywy Theta Healing można powiedzieć, że przez czakrę korony płynie energia Stwórcy. Kiedy łączymy się z przestrzenią uzdrowienia, to tu rozpuszczają się przekonania o oddzieleniu, o braku miłości, o tym, że trzeba zasługiwać na to światło. Wszystkie te stare programy są tylko cieniami, a ty jesteś światłem, które może je rozproszyć. Wystarczy, że pozwolisz sobie wierzyć, że jesteś częścią źródła, częścią tego światła, że nigdy nie byłeś w żaden sposób od niego odłączony. Zrównoważona czakra korony przynosi to uczucie głębokiej jedności. Zaczynasz czuć, że każda osoba, którą spotykasz, jest odbiciem ciebie, a Bóg, Stwórca, nie jest kimś, do kogo trzeba się modlić z lękiem. On jest w tobie, w twoim oddechu, w twoim spojrzeniu, w każdym uderzeniu twojego serca. Dlatego właśnie ta czakra nie jest końcem drogi, lecz tak naprawdę jej początkiem. To brama do kolejnego poziomu, do czakry gwiazdy duszy, w której świadomość przekracza granice ciała i wchodzi w przestrzeń czystego ducha. Tam, gdzie dusza tak naprawdę pamięta, kim jest. Tam, gdzie wszystko staje się jednym światłem. Jeśli czujesz, że ten temat cię poruszył, Zapraszam Cię oczywiście do medytacji, która za chwilę ukaże się na platformie YouTube, na kanale należącym do Akademii. Zapraszam oczywiście do artykułu, zawsze do artykułu. Kochani, również zapraszam na 11-dniowe warsztaty, gdzie będziemy dużo głębiej pracować z tymi czakrami przez właśnie te 11 dni, z każdą czakrą osobno. Więcej informacji znajdziecie na stronie. Kochani, życzę Wam cudownego wieczoru. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Dziękuję, że jesteście. I do zobaczenia w medytacji. Kochajcie się więcej. Do jutra. Pa.